Witam na moim kanale. Dziś, no nie, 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 nie będę wam wróżył. Tak chciałem z wami pogadać, bo codzienne wróżby są fajne. Staram się dla każdego zodia- znaku zodiaku wywróżyć wróżbę na lato. Tych znaków zodiaku troszeczkę jest, więc powolutku, powolutku, nie stresujcie się. Dzięki w ogóle, że piszecie. Bardzo wam za to jestem wdzięczny i powoli wszystkie prośby będę spełniał. Zresztą, jak wiecie, zawsze spełniam prośby, staram się jak najszybciej. Jak widzicie, tło mi się troszeczkę zmieniło. Staram się, żeby te filmy były coraz lepsze. Piszcie, jak wam się podoba, czy, czy jesteście zadowoleni, zadowolone. No bo dla was nagrywam to po to, żeby się coś działo, żeby mieć z wami jakiś kontakt. Dlatego staram się, żeby coś się zmieniało co jakiś czas. No i mam nadzieję, że to odczuwacie. Jest lepsza kamera, jest lepszy dźwięk, jest lepsze tło. Czy czegoś sobie jeszcze życzycie? Piszcie, dajcie znać. Subskrybujcie mój kanał oczywiście, bo cieszę się z każdej osoby, która to subskrybuje. I co? I będę razem z wami dalej. Może nie co dzień się udaje, ale staram się, żeby było to w miarę regularnie. I co? Dzięki jeszcze raz, że jesteście ze mną. I zapraszam na mój kanał. Czy jutro będzie wróżba codzienna? Sprawdzimy.